Serwis informacyjny w telewizji Pomerania. Michał Kaczmarek, witam i zapraszam. Oto najważniejsze informacje dnia przygotowane przez naszych reporterów. Relacja z sesji Rady Miasta. Stanisław i Andrzej będą kruszyć lody. Goło i wesoło, czyli relacja z festiwalu Pro Contra. Choć na sali było obecnych aż 5 kandydatów na prezydenta Szczecina, poniedziałkowa sesja Rady Miasta minęła nad wyraz spokojnie i bez większych przepychanek. Czy radnym udzieliły się jeszcze wakacje, czy może tematy nie były porywające i zachęcające do gorącego dyskutowania? Odpowiedź w materiale filmowym. Ci, którzy spodziewali się żywiołowych dyskusji, musieli być rozczarowani poniedziałkową sesją Rady Miasta. Była ona bardzo spokojna i obyło się bez jakichkolwiek momentów zapalnych. Jak więc widać, kampania wyborcza nie na wszystkich działa pobudzająco. Podczas sesji poruszono kilka istotnych dla mieszkańców tematów dotyczących np. nadawania tytułów szkołom na terenie miasta czy funkcjonowania rad osiedla w Szczecinie.
Były przystąpienia do planu zagospodarowań przestrzennych dotyczące Warszewa, dotyczące Łasztowni, Międzyodrza, czyli tych rejonów, które wchodzą w skład nowego rozszerzania się miasta. Kolejną rzeczą bardzo ważną i dyskutowaną przez wiele, można powiedzieć, lat, a dzisiaj już spójną, to były statuty Rady Osiedla, które jednoznacznie wskazują, jak Rady Osiedla mają funkcjonować.
Spokojny ton sesji udzielał się wszystkim, choć pewne tematy istotne z punktu widzenia interesów i finansów miasta również były poruszane i mowa na przykład o sprawie regulacji podatkowych, które nakazywałyby płacenie podatku CIT firmom mającym swoje oddziały w Szczecinie. Wiele banków i hipermarketów działa na terenie naszego miasta, a podatki płaci tam, gdzie zarejestrowana jest główna działalność podmiotu. Zazwyczaj jest to Warszawa lub nawet inny kraj. Przez takie sytuacje z naszego miasta uciekają pieniądze, twierdzą zgodnie radni.
Jeżeli rzeczywiście jakieś podatki umykają, bo są jakieś furtki, które pozwalają na to, aby nie do końca uczciwi przedsiębiorcy realizowali swój obowiązek podatkowy, no to trzeba ten system uszczelnić, ale tylko i wyłącznie, tak jak mówię, w przypadku tak zwanych do końca nieuczciwych przedsiębiorców. Tak, w ten sposób. Chociaż ja bym poszedł dalej. Ja generalnie twierdzę, że nasz parlament jakby zapomniał już o tych maluczkich, dbają tylko o tych dużych.
Ci duzi to przede wszystkim wielkie sieci handlowe, a także banki. Propozycja radnych to konieczność płacenia nie tylko podatku od nieruchomości w Szczecinie, ale także daniny od na przykład obrotu. To jednak wymaga regulacji nie tylko na szczeblu samorządowym, ale i centralnym. O sprawie w ubiegłym tygodniu mówili już politycy Prawa i Sprawiedliwości, jednak w tym temacie Rada jest raczej zgodna.
Rzeczywiście jest tak, że często firmy, które mają siedziby w dużych miastach, na przykład w stolicy, mają też oddziały w mniejszych miastach, często po kilkaset nawet oddziałów i racjonalne wydawałoby się, aby każdy oddział, który w danym mieście generuje przychody, Dla takiej firmy odprowadzał podatki właśnie w mieście, w którym tę działalność prowadzi. To byłoby z korzyścią przede wszystkim dla miasta, w którym ta działalność jest prowadzona, no bo oczywiście, jeśli będzie więcej pieniędzy wpływać do kasy miasta z tytułu podatków, tym lepiej dla mieszkańców, tym będziemy mieli więcej środków.
Inny temat poruszony podczas sesji to sprawa Europejskiego Dnia Zrównoważonego Transportu, który przypada na 22 września. Tego dnia w Szczecinie od rana do wieczora podróżowanie komunikacją miejską będzie bezpłatne. Choć do zimy pozostało jeszcze kilka miesięcy, to lodołamacze w Szczecinie są już gotowe do kruszenia lodu na Odrze. Nowe jednostki Stanisław i Andrzej zostały w poniedziałek ochrzczone i jak zapewniają przedstawiciele Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej, to bardzo nowoczesne łodzie, bardzo potrzebne naszemu województwu. Andrzej i Stanisław znani byli już kilka miesięcy temu głównie za sprawą swoich imion. Jeden ma je od Stanisława Gawłowskiego, sekretarza stanu w Ministerstwie Środowiska, a drugi od Andrzeja Krefta, dyrektora Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Szczecinie. Nie imiona są tu jednak najważniejsze, a funkcje, jaką będą spełniać oddane właśnie do użytku jednostki. Już tej zimy nowe lodołamacze będą przemierzać Odrę, zapobiegając lodowym zatorom.
Wielu, wielu lat, jeszcze od lat 90. ubiegłego wieku ciągle myślimy o Odrze, o poprawie poziomu bezpieczeństwa powodziowego, o żeglowności, o przywróceniu rzeki do tej funkcji, jaką sobie możemy wyobrazić, jako osi rozwojowej i pewnego obszaru bezpieczeństwa.
Nowe lodołamacze mają mocniejsze silniki i są nieco większe od dotychczas użytkowanych. Ich zadaniem będzie najpierw kruszenie, a potem spychanie lodu z torów wodnych, po których przemieszczają się jednostki pływające. Prowadzą się bardzo dobrze i służą nie tylko jako lodołamacze, ale także statki ratowniczo-gaśnicze.
Lodołamacze zostały wykonane zgodnie z SIRS-em, parametry osiągnięte tak samo jak w SIRS-ie. Jest jeden tylko mały, mały warunek, który musi jeszcze być spełniony, mianowicie sprawdzenie lodołamaczy w akcji, czyli kruszenie lodu. Sprawność, zwrotność, wszystko jest nadspodziewanie dobrze zrobione.
Co najważniejsze, nowe jednostki zostały wybudowane przez Stocznię Remontową Gryfia w Szczecinie. Jak mówił podczas chrztu jednostek prezes stoczni Lesław Hnat, przy budowie nowych jednostek dla Szczecina przestrzegano wszelkich zasad nowoczesnego planowania budowy, tak by lodołamacze mogły spokojnie konkurować z najnowocześniejszymi tego typu statkami w Europie.
Są to bardzo nowoczesne jednostki do żeglugi śródlądowej. Ta nowoczesność polega na tym, że posiadają one funkcje ratownicze, przeciwpożarowe, mogą brać udział w usuwaniu skutków katastrofy ekologicznej, no i przede wszystkim są lodołamaczami.
Jestem zadowolony z tego, co Państwo widzą. Również chciałbym podziękować tym wszystkim, którzy przez cały okres realizacji tego projektu szukali dziury
Są to dwie jednostki, jedne z bardziej nowoczesnych w Europie.
Matką chrzestną lodołamacza czołowego Stanisław była Anna Czyżewska, zastępca dyrektora Departamentu Ochrony i Gospodarowania Wodami w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Natomiast lodołamacza liniowego Andrzej Halina Czarnecka, dyrektor Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Gdańsku. Stocznia remontowa Gryfia nie ukrywa, że liczy na kolejne zamówienia tego typu.
Projekt realizowaliśmy prawie 2 lata.
niedowiarków.
Polegał on na tym: zaprojektuj i wybuduj.
Który osobiście
Powstawało szereg różnych projektów, które były konsultowane z zamawiającym.
Utwór, jest to ballada zespołu Mechanika, która będziecie mogli Państwo wysłuchać po tych tutaj wszystkich
Dodatkowo odbywaliśmy próby na basenie lodowym, budowaliśmy mały model, który puszczaliśmy w małym basenie lodowym, patrzyliśmy, jak będzie się zachowywał w warunkach naturalnych.
pytaniach, które będą zadawane.
I gdy wszystkie poszczególne etapy projektu zostały zaakceptowane przez zamawiającego, dopiero wtedy przystąpiliśmy do budowy.
Jest to utwór bardzo, bardzo osobisty dla mnie. Także dziękuję bardzo.
Andrzej i Stanisław na wodę do regularnej pracy wypłyną już na przełomie listopada i grudnia. W szczecińskiej flocie lodołamaczy jest kilka jednostek, jednak są już one wysłużone, a najstarsza ma blisko 40 lat. Według Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej, by flota była w pełni sprawna, potrzeba jeszcze minimum 5 nowych łodzi. Koszt budowy dwóch ochrzczonych to ponad 35 milionów złotych. Cezary Urban, dyrektor Liceum Ogólnokształcącego nr 13 i były poseł Platformy Obywatelskiej, prawdopodobnie zostanie usunięty z partii. Wszystko dlatego, że w wyborach samorządowych zdecydował się kandydować z listy prezydenta Piotra Krzystka. Kiedyś jeden z prominentnych działaczy szczecińskiej Platformy Obywatelskiej po wyborach parlamentarnych został usunięty na dalszy plan. Nie uzyskując mandatu poselskiego, Cezary Urban wycofał się z polityki, skupiając się na pracy w Liceum Ogólnokształcącym nr 13, które rok po roku zdobywało tytuł najlepszej szkoły w Polsce. Polityk postanowił jednak wrócić, tyle że nie do swojej partii, a na listę do Sejmiku Województwa Komitetu Bezpartyjni budowanego przez prezydenta Piotra Krzystka. Na liście Urban zajmuje drugie miejsce za Marią Ilnicką-Mądry. Obecność na konwencji Piotra Krzystka oraz start z jego listy oburzył działaczy Platformy Obywatelskiej, którzy zapowiedzieli złożenie wniosku o wyrzucenie popularnego pedagoga z partii. Sam Urban w rozmowie z Radiem Szczecin przyznał, że liczy się z takim scenariuszem, a jego działalność w partii od jakiegoś czasu nie była znacząca. Wybory samorządowe odbędą się 16 listopada. Jak się okazuje, tramwaje są niczym puzzle. Z części można złożyć cały obiekt i to taki, który będzie nowoczesny, dobrze wyglądający i sprawnie przewożący pasażerów szczecińskiej komunikacji miejskiej. Nowy Moderus Beta jest już gotowy i na dniach wyjedzie na ulicę miasta. Ostatnie lata przyniosły rewolucję w szczecińskim taborze tramwajowym. Stare i wysłużone pojazdy zastąpiły nowoczesne i dobrze wyposażone swingi oraz moderusy, a kolejny wyjedzie na ulicę już za kilka dni. Mowa o budowanym z części w zajezdni tramwajowej przy ulicy Klonowica Moderusie Beta, który jest tramwajem częściowo nisko, a częściowo wysokopodłogowym. Tramwaj ten więc jest komfortowy zarówno dla osób niepełnosprawnych, jak i dla tych, którzy są w pełni sprawni.
To jest taki sposób na uzupełnienie taboru tramwajowego w Szczecinie. Szczecin jest miastem rozległym powierzchniowo, posiadającym wiele dzielnic, wiele linii tramwajowych i nie wszystkie muszą być obsługiwane wyłącznie taborem w pełni niskopodłogowym.
Prezydent Piotr Krzystek o nowej inwestycji komunikacyjnej wypowiadał się w samych superlatywach. Tramwaj jest bowiem tańszy od swingów i innych pojazdów całkowicie niskopodłogowych, a jednocześnie jego nowoczesność i komfort dla pasażerów nadal pozostają na wysokim poziomie. Ważne jest także, że pracownicy spółki Tramwaje Szczecińskie mogli sprawdzić się w nowym zadaniu, jakim było złożenie od podstaw pojazdu.
Jest to tramwaj, który oczywiście jest sporo tańszy od wersji całkowicie niskopodłogowej. No i ja się bardzo cieszę z tego, że udało się tę współpracę nawiązać, że ten tramwaj został złożony w Szczecinie. Zatem nasi tutaj pracownicy spółki Tramwaje Szczecińskie mieli pracę, mieli zajęcie, zdobywali nowe doświadczenia.
Moderus Beta jest już po jazdach próbnych i wiadomo, że zdał test pozytywnie, co oznacza, że jeszcze we wrześniu wyjedzie na ulicę miasta. Nie wiadomo jednak, na jakich liniach konkretnie będzie kursować.
W połowie miesiąca ten tramwaj wyjedzie już na szczecińskie torowiska i będzie normalnie w eksploatacji. Tramwaj jest sprawny technicznie. Będziemy bardzo ciekawi opinii szczecinian, natomiast tutaj jestem właściwie w 100% przekonany, że te opinie będą bardzo, bardzo pochlebne. Ten tramwaj, który tutaj Państwo widzicie, on oprócz tych podstawowych gabarytów, on nie różni się niczym szczególnie od tramwajów poznańskich. Natomiast jeżeli chodzi o aranżację wnętrz, przede wszystkim o tą część niskopodłogową, to jest zupełnie inaczej zaaranżowany.
Warto dodać, że podczas prezentacji nowego tramwaju podpisano umowę na dostarczenie części do następnego pojazdu. Przyjadą one do Szczecina z Poznania, a całość zostanie złożona w szczecińskiej zajezdni. Wartość każdego tramwaju to mniej więcej 3,5 miliona złotych. Przystanki 3D oraz nowy sprzęt do sprzątania ulic z liści i gałęzi. Zarząd Dróg i Transportu Miejskiego zapowiada swoje jesienne nowości.
Specjalne maty ułożone zostaną na ponad 30 niewydzielonych przystankach tramwajowych w Szczecinie. Niemal wszystkich, gdzie po wyjściu z tramwaju trzeba pokonać jezdnię, by dotrzeć na chodnik. Maty zostaną ułożone na jezdni na całej długości przystanku. Mają odznaczać się kolorystycznie, będą niebiesko-biało-zielone.
Chcemy przede wszystkim poprawić bezpieczeństwo pasażerów, którzy korzystają z tych przystanków, korzystają z tramwajów. Bardzo często dochodzi do sytuacji, kiedy tramwaj zatrzyma się na takim przystanku i pasażerowie rozpoczynają wychodzenie z tramwaju czy wsiadanie do niego. Część kierowców gwałtownie hamuje, nie zwraca uwagi na oznakowanie przystanków.
Niestety, aby zamontować maty, Zarząd Dróg i Transportu Miejskiego będzie musiał dokonać modernizacji ulic przy przystankach oraz w ich rejonie. Wiąże się to z niemałymi wydatkami, jednak ostatecznie ten niekonwencjonalny projekt bardzo poprawi bezpieczeństwo mieszkańców.
Chcemy przede wszystkim po pierwsze przed przystąpieniem do montażu wymienić nawierzchnię w obrębie przystanków, wymienić płyty na torowisku tramwajowym, ale także w niektórych momentach będzie się wiązało to także ze zmianą organizacji ruchu, chociażby z przesunięciem przystanków, zmianą lokalizacji przejść dla pieszych. Stąd też te działania nasze w celu poprawy bezpieczeństwa mają być przeprowadzone kompleksowo.
To jednak nie wszystkie nowości, które przygotował dla mieszkańców Zarząd Dróg i Transportu Miejskiego. Za oszczędzonych kwot, jakie ZDITM uzyskał podczas rozstrzygania przetargów na utrzymanie dróg w Szczecinie w poprzednich latach, zakupiono supernowoczesny mały pojazd do zamiatania ulic.
Koszt zamiatarki to ponad 250 tysięcy złotych. Jakie zadania będzie miała do wykonania?
Ma ona przede wszystkim poprawić czystość w mieście, a także estetykę niektórych dość istotnych miejsc, ale także ma przyczynić się do kolejnych oszczędności, bo dzięki takiemu zakupowi mamy możliwość przeprowadzenia pracy we własnym zakresie bez konieczności zlecania ich na zewnątrz. To po pierwsze, po drugie, to urządzenie jest urządzeniem wielofunkcyjnym, które można tak naprawdę wykorzystywać przez cały rok, bo poza funkcją zamiatania można także zamontować pług, posypywarkę czy chociażby kosiarkę.
Planowo pierwsze trójwymiarowe przystanki powinny zostać utworzone w październiku, ponieważ otwarcie ofert w przetargu na dostawę i położenie mat odbędzie się 17 września, a nowoczesna wielofunkcyjna zamiatarka chodnikowa wyjedzie na ulice miasta już za kilka dni.
Spektakle teatralne, artystyczne prezentacje, koncerty oraz wystawy. 12. edycja Międzynarodowego Przeglądu Teatrów Niezależnych Pro Contra dostarczyła mieszkańcom Szczecina wielu wrażeń. Momentami było wzruszająco, czasami energetycznie, a czasami bardzo kontrowersyjnie. I jak się okazuje, sztuka potrafi przekraczać wiele granic. Międzynarodowy Festiwal Teatrów Niezależnych Pro Contra to już marka. Impreza organizowana jest od wielu lat przez Teatr Niema, a ostatnio także przez Zamek Książąt Pomorskich. Przyciąga ona do naszego miasta niekomercyjnych artystów z całej Polski, ale nie tylko. Podczas kilku festiwalowych dni nie brakuje performansów artystycznych, prezentacji, a także koncertów.
Jest to 12. edycja Międzynarodowego Festiwalu Teatrów Niezależnych Pro Contra. Jak co roku stawiamy głównie na konfrontację różnych form i bogactwo tego, co mamy do zaoferowania w sztuce teatralnej. Dlatego zobaczymy na festiwalu performance, zobaczymy coś bardziej tanecznego, eksperyment multimedialny, a oprócz tego też klasykę.
Podczas wydarzenia organizatorzy wielokrotnie podkreślali, że najważniejsza jest tu różnorodność oraz przekraczanie granic, których nie przekraczają wielkie teatry w swoich przedstawieniach. Sztuka niezależna i niekomercyjna może pozwolić sobie na otwarte manifestowanie pewnych idei i tego na Prokontrze na pewno nie brakowało. Frekwencja również dopisywała.
Frekwencja jest zadowalająca. No wczoraj, wiadomo, to było otwarcie festiwalu, więc godziny też są takie, no godzina 15, więc czasami jeszcze ludzie ciężko jest dotrzeć z pracy. Ale naprawdę frekwencja jest zadowalająca. To są po 100-200 osób na spektaklu.
To już 12. edycja festiwalu, co oznacza, że rokrocznie Pro Contra zyskuje na prestiżu, a świadczy o tym fakt, kto przybył na weekend do Szczecina, a były to grupy teatralne m.in. z Rosji czy nawet Wielkiej Brytanii.
Uważam, że rozwija się w taki bardzo naturalny sposób. Nic na siłę. Spektakle, które zapraszamy, które wybieramy, bardzo różnorodne.
I bardzo cieszę się z tego powodu, bo jednak to jest w założeniu niby kierunek naszego teatru.
Ideą festiwalu są konfrontacje młodzieżowych teatrów niezależnych. Pro Kontra ma na celu rozpowszechnianie ofowej sztuki teatralnej poruszającej zarówno tematykę lekką, jak i tematykę poważną dotyczącą problemów ludzi młodych i świata współczesnego. W ciągu kilku dni zobaczyliśmy m.in. Merlin Puppet Theater, wielokrotnie nagradzany teatr lalek dla dorosłych, czy kontrowersyjny performance pod tytułem Ja gruby.
Cała sala jest obłożona lustrami i no, jest to bardzo ciekawy efekt zarówno dla publiczności, jak i coś nowego dla samego artysty, ponieważ akurat ten spektakl, spektakl Piotra Wacha pod tytułem Ja gruby, opowiada o kompleksach wobec własnego ciała. Więc artysta nie dość, że będzie opowiadał o tych kompleksach swoich, to także na bieżąco będzie cały czas widział samego siebie w odbiciu lustrzanym.
Sztuka ta przyciągnęła publiczność, choć jej forma przez niektórych mogła zostać uznana za kontrowersyjną. Ale taka w założeniach ma być właśnie sztuka, czasem oczywista, czasem prowokująca, czasem skłaniająca nas do przemyśleń, a czasem oburzająca, choć w tym przypadku oburzenie było bardziej wypierane przez zawstydzenie. Według organizatorów przed nami rozkwit niekomercyjnych i niezależnych teatrów.
Dla mnie teatr amatorski nigdy nie był gorszy, może nawet odwrotnie, bo dla mnie on zawsze kojarzył się z tym korzeniem tego słowa miłość, więc miłość do sztuki.
Po sukcesie artystycznym 12. odsłony festiwalu Pro Kontra organizatorzy już zapowiadają kolejną edycję. I na koniec informacje o tym, że mamy najprzyjaźniejsze centrum handlowe w całej Polsce, a mowa o szczecińskim Galaxy, które w komforcie robienia zakupów pokonało wiele galerii handlowych z całego kraju. To wielkie wyróżnienie, bo szczecińskie Centrum Handlowe Galaxy pokonało nie tylko szczecińskie obiekty, ale także 149 innych galerii z całej Polski, w tym takie obiekty jak Złote Tarasy czy Stary Browar uchodzące za europejską czołówkę przestrzeni handlowej. Galaxy zostało uznane za najprzyjaźniejsze klientowi centrum w rankingu magazynu branżowego Shopping Center Poland.
Oceniany był sam obiekt jako taki, czyli wszystko to, co sprawia, że klient łatwo, szybko i satysfakcjonująco dokonuje zakupów, czyli łatwość komunikacji po centrum, łatwość odnalezienia poszczególnych sklepów, łatwość dotarcia do informacji o sklepach, jak również to, że na przykład centrum posiada swoją stronę internetową, czy aplikację mobilną, czy profil na Facebooku, bo to również było brane pod uwagę.
W badaniu pod uwagę brano wiele czynników, które powodują, że klient przychodząc do centrum czuje się w nim dobrze. Duże znaczenie ma tu ulokowanie sklepów, Obsługa, dostęp do parkingu, elementy architektury, miły dla oka wystrój, a także konkurs oraz eventy, które powodują, że galeria handlowa żyje i staje się przestrzenią integracji mieszkańców. Galaxy oceniane było przez tak zwanego Mystery Customer, czyli człowieka, który chodził do sklepów i oceniał. I tu oceniał bardzo wysoko.
Badający wchodzili do poszczególnych sklepów, dokonywali w nich zakupów i sprawdzali, jak odnosi się personel do klientów, czy ułatwia zakupy, czy zna ofertę sklepu, czy potrafi udzielić klientowi kompleksowej informacji i to również była niebagatelna część tego badania.
Galaxy oczywiście gratulujemy, a Państwa zapraszamy do oglądania naszego programu Galaktyka Pomerania, który jest realizowany na żywo właśnie z tego centrum handlowo-rozrywkowego. I tą wiadomością kończymy to wydanie serwisu informacyjnego w telewizji Pomerania. Na kolejne zapraszam Państwa jak zawsze o stałej porze, czyli kwadrans po pełnej godzinie. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.